Witam Państwa. Chciałem dzisiaj zaprezentować Państwu, jak wykonuje się cięciwę do łuku sportowego. Na początku powiem o materiałach. Mamy do wykonywania cięciw różne materiały. Jednym z takich materiałów, z którego dzisiaj wykonamy cięciwę, będzie materiał 452X, przeznaczony do łuków bloczkowych głównie. Drugim materiałem będzie materiał 8125, to jest też dosyć dobry materiał, materiał XCL i dosyć znany od już co najmniej 20 lat materiał Fastlite. Do tego, żeby zrobić cięciwę, potrzebna będzie nam jeszcze maszynka i takie rzeczy jak kołowrotek, zwany również popularnie Michałkiem, nitka na owijki, to drugi zapasowy kołowrotek, nitka dentystyczna do zrobienia siodełka, zapalniczka, mazak, marker, miarka, żeby zmierzyć długość wykonywanej cięciwy. Przed przystąpieniem do wykonania cięciwy należy maszynkę ustawić na żądaną długość. Już maszynka została wcześniej ustawiona przeze mnie, można ją przymocować do stołu, żeby było łatwiej wykonać taką cięciwę. Maszynkę ustawiamy tym pokrętłem, odkręcając i przysuwając bądź rozsuwając maszynkę na odpowiednią długość, taką długość, jaką długość potrzebujemy wykonać cięciwę. Maszynka to jest aluminium złożone z dwóch takich widelców, które można swobodnie sobie przekręcić. Będzie to potrzebne do tego, żeby wykonać uszy na cięciwie. Więc przystępując do wykonania cięciwy, bierzemy materiał, szukamy początku tego materiału, zawiązujemy go tutaj na początku i co ważne, na samym początku on musi być dosyć dobrze zawiązany. Zaczynamy nie w tą stronę, tylko zaczynamy robić cięciwę do środka. I tak nawiązujemy żądaną liczbę nitek. Liczba nitek zależna jest od tego, co chcemy uzyskać. Im będzie więcej liczby nitek, im będzie więcej nitek na cięciwie, tym cięciwa będzie wolniejsza, ale za to bardziej stabilna. Im będzie mniej nitek na cięciwie, tym cięciwa będzie szybsza, ale mniej stabilna. Teraz zajmiemy się wykonaniem owijki górnej. Zazwyczaj górna owijka jest tutaj, gdzie jest zakończenie. W związku z tym musimy delikatnie odkręcić O, i przekręcamy ten tak zwany widelec na jeden z boków. O, pilnując, żeby nitki nam się nie rozjechały. Szczególnie ważne jest to miejsce tutaj, w którym za chwilkę będziemy robili owijkę. Bierzemy sobie kołowrotek i tu rozpoczynamy w dowolnie wybranym miejscu nawijanie owijki. Ważne jest, że owijkę musimy nawijać do siebie, czyli troszeczkę będzie to kłopot rozpocząć takie nawijanie. Ja robię to dosyć sprawnie, natomiast Państwu trochę będzie kłopot rozpocząć tą owijkę. Na następną owijkę poproszę, żebyś przyszedł z tą kamerą bliżej, ale to będziemy robić następną owijkę, jeszcze będzie jedna taka szansa. Na początku rozpoczynamy robić tą kołowrotkiem bez pracy kołowrotka. Następnie po jakimś czasie, kiedy już mamy zrobioną kawałek tej cięciwy, możemy tą niepotrzebną nitkę wyciąć. Tniemy zawsze od cięciwy, nie do cięciwy, żeby nie zniszczyć swojej pracy i materiału. I teraz możemy rozpocząć już owijanie, tak żeby cięciwa nie skręcała się wokół własnej osi. To jest bardzo istotne, szczególnie przy tej pierwszej owijce, bo później cięciwa będzie nam pracowała na dwa rzuty. I rozpoczynamy pracę Michałkiem. Jeżeli chcemy wykonać duże ucho, wykonujemy tą owijkę odpowiednio dłuższą. Jeżeli chcemy wykonać ucho krótsze, możemy zrobić tą owijkę krótszą. Teraz dla pewności zablokujemy sobie, żeby zakończymy tą owijkę. Tu będziemy to kończyć co najmniej jeszcze 3 razy. Teraz tak. Przekręcamy maszynkę w przeciwnym kierunku w stosunku do tego, co robiliśmy i zwijamy tą maszynkę do środka. Do środka. To jest jeden ze sposobów zakończania owijki. Przeze mnie uznany za najlepszy. On jest najbardziej efektowny. Można to zrobić szybko, sprawnie, bez dodatkowych nici, bez dodatkowych sprzętów, które są niezbędne. I po przekręceniu, po przełożeniu odpowiednio tej nitki, nawijamy ją z powrotem tą owijkę, utrzymując stałe napięcie, żeby się nam tutaj nic nie rozluźniło, bo nam się rozluźni cała owijka i cała praca trzeba będzie rozpocząć od początku. Nawijamy do momentu, aż skończy się ta nitka. W momencie, gdy ta nitka skończy się, zostaje nam takie uszko, które musimy sobie przeciągnąć. To się nazywa przeciąganie owijki. O tym piszą różne podręczniki. I tu co ważne, musimy to dosyć mocno zacisnąć. Mniej jest to istotne na tym uchu, o ile istotniejsze jest później, gdy będziemy zakładali.
Tak wykonaną owijkę na uchu przekręcamy sobie. O, przekręcamy cięciwę i tu jest najważniejszy moment, z tego względu, że decydujemy się o wielkości ucha. I co ważne, musimy tu, jeżeli znamy ucho starej cięciwy, bierzemy sobie miarkę i zmierzymy, na przykład 3 cm. To ustawiamy sobie na 3 cm. Ważne, żeby te dwa brzegi, ten i ten, nie były w jednym miejscu, bo później przy złączeniu zrobi nam się taka bułka. Tutaj zrobimy sobie 3,5 cm. Myślę, że będzie dobre to ucho. I zaczynamy owijać znowu w kierunku tak, aby powstała nam owijka. Tu jest ważny moment tego zaciśnięcia pierwszego. Tu też dlatego robię to ręcznie, nie na maszynce, nie tym kołowrotkiem. I staramy się, aby nitka przy nitce, nitka przy nitce, żeby to wyglądało elegancko. I tu, tak jak mówię, możemy sobie... Przy łukach klasycznych jest to około parunastu cięciw, troszeczkę mniej jak 20, w zależności od długości <clears throat> cięciwy te owijki będą dłuższe. I tak samo rozpoczynamy, czyli jak wyszliśmy z dołu, kładziemy do góry i wkręcamy jak śrubę do środka. Na początku utrzymując oczywiście tą nitkę cały czas sztywną, żeby tu nam się nie poluźniło. Teraz przekładamy, co ważne, na tą stronę, nie od środka, tylko na tą stronę. O, tak, żeby tą nitkę później można było wyciągnąć i w tym miejscu, utrzymując cały czas sztywność tej nitki, zawijamy ją tak jak owijkę żeśmy zawijali, dlatego też mamy już Michałka mamy po tej stronie. I tu też nitka przy nitce, żeby nie zostało żadnych elementów, żeby to było. I tak jak poprzednio została nam pętelka, którą pętelkę przeciągamy, utrzymując o, do momentu aż zajdzie. I co ważne, jeżeli mamy jakiś dodatkowy sprzęt, możemy użyć dodatkowego sprzętu, bo te Michałki plastikowe potrafią pękać przy takim przeciąganiu. Zaciągamy. Tu można zaciągnąć można mocniej, można użyć jeszcze jakiegoś elementu, na który nawiniemy i pociągniemy. Ważne, żeby nie pękło, bo jak pęknie, to zazwyczaj pęka w środku i owijka nam się rozsypuje.
Tak wygląda wykonana pierwsza owijka i pierwsze ucho. Drugie ucho będziemy robili podobnie, nawet powiedziałbym tak samo. Teraz już możemy nawet cięciwę sobie zdjąć. Jeżeli komuś jest wygodnie na prawą rękę, to można ją sobie przełożyć. Ja tak sobie robię. Można cięciwy nie przekładać, można zrobić po tamtej stronie. I tu czynność dokładnie powtarzamy. Teraz już możemy przełożyć. Mamy cięciwę w jednej całości i będziemy przystępowali do momentu, gdzie wykonujemy owijkę środkową. Owijka środkowa jest bardzo istotnym elementem, ponieważ wykonuje się ją w określonym miejscu. Ja tutaj już mam zmierzone, jak ją należy wykonać i w którym miejscu. Trzeba uważać przy łukach, czy to przy łukach bloczkowych, czy przy łukach klasycznych, że owijkę środkową wykonuje się nie centralnie, tylko w określonym miejscu ze względu na przewyższenie siodełka i tilery w łuku. Nie będę się w to zagłębiał, z tego względu, że jest to już szkoleniowo inna sprawa. 35, 49, tutaj mamy środek. No i sobie zacznijmy owijkę robić w tym momencie. I tak samo rozpoczynamy, czyli nawijamy kilka nitek i potem ważne jest, żeby na krzyż założyć nitkę na nitkę, znowu nitkę na nitkę, znowu nitkę na nitkę i żeby na nitkę powstawał taki i ją sobie zaciskamy siłą własnej dłoni. Jeszcze zobaczymy, czy dobrze zaczęliśmy. Tak. 26, 43, 43 do tego miejsca. Sobie zaznaczymy, do którego miejsca trzeba zrobić, żeby dobrze wyglądało to. Możemy tą środkową owijkę robić również na łuku, to jest wskazane ze względu na to, że wtedy wiemy, od którego miejsca możemy zrobić tą owijkę. Natomiast możemy również zrobić ją korzystając z maszynki. Jest to trochę utrudnione ze względu na to, że na środku jest najmniejsza możliwość trzymania tej cięciwy. W związku z tym tu już nie patrzymy na to, czy ta cięciwa się skręca, czy ona się nie skręca, ze względu na to, że to już nie ma znaczenia, <clears throat> czy pod tą owijką cięciwa jest skręcona, czy też nie. Oczywiście możemy jej nie skręcać, możemy ją wykonać skręconą pod tą owijkę. Zazwyczaj jest sytuacja taka, że Michałek, czyli ta maszynka do owijek, powoduje, że cięciwa pod tym nie jest skręcona, natomiast skręcona jest po prawej i po lewej stronie. I tu podobnie, tak jak poprzednio, ostatni raz już zakończymy sobie owijkę.
I przeciągamy, kładąc na krzyż, rozpoczynamy wykonywanie owijki. Zakończymy owijkę. To już będzie ostatni element naszej pracy. Możemy się ścigać, zobaczyć, ile czasu mi zajęło wykonanie cięciwy, ile Państwu zajmie. Możemy włączyć sobie stoper. Ja sam jestem ciekawy, ile czasu ta czynność wykonywana przeze mnie w tym momencie trwała. Do łuku jeszcze będzie oczywiście potrzebne wykonanie siodełka i do tego będzie właśnie nitka dentystyczna. W to już się zagłębiał nie będę. Występują na rynku różnego rodzaju zaciski, gdzie siodełko można sobie zacisnąć. Można użyć do siodełka również takiego czegoś jak nitka dentystyczna i wykonać to siodełko w odpowiednim dla siebie miejscu. Ja tutaj nie będę wykonywał, bo nie mam w tym momencie do dyspozycji łuku, gdzie mógłbym założyć tą cięciwę i wykonać to siodełko. Tak wygląda wykonana cięciwa. Cięciwa oczywiście przed strzelaniem powinna zostać skręcona w odpowiednią stronę, w zależności od tego, z której strony strzelamy, czy z prawą ręką, czy prawo, jesteśmy prawostronni, czy lewostronnym łucznikiem. Tak wygląda cięciwa, możemy śmiało założyć ją na łuk i iść na świeże powietrze, wypróbować jej możliwości. Dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia.